Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam trendy, które zawładnęły wybiegami w tym sezonie jesienno-zimowym. Będzie to przegląd trendów uniseksowych, dlatego że przejrzałem sobie wszystkie, no może nie wszystkie wybiegi z tego roku, natomiast przejrzałem naprawdę bardzo, bardzo dużo pokazów i zebrałem to wszystko do kupy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co w trawie piszczy i co będzie modne w tym sezonie jesienno-zimowym, to koniecznie oglądajcie do końca i zaczynamy. Pierwszy trend możecie zaobserwować już teraz, bo mówię tutaj o tych piórkach. No może nie konkretnie tych, dlatego że pióra będą modne w tym sezonie pod różnymi postaciami, naprawdę przeróżnymi, dlatego że będą modne pióra krótkie, długie, kolorowe, jednokolorowe, wciapki, centki, różne wzorki. Naprawdę tych piór było na wybiegach w tym roku bardzo, bardzo dużo i cieszę się z tego o tyle, dlatego że pióra mi się bardzo podobają. Natomiast ja w mojej garderobie uświadomiłem sobie, że mam tylko jedną rzecz z piór, czyli to czarne boa. I teraz tak, dzisiaj byłem sobie na zakupach, poszedłem po farby i zobaczyłem sobie taki wielki kosz z piórami. I ja oczywiście wcześniej już przygotowałem się do tego filmu i wiedziałem, że pióra będą modne w tym sezonie, więc podszedłem sobie do tego kosza zobaczyć, co tam w nim jest. I myślałem, że tam będą, wiecie, takie zwykłe pojedyncze piórka do jakiejś dekoracji czy coś. I wyciągam, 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 wyciągam i wyciągnąłem takie długie boa, tylko że w kolorze białym. I słuchajcie, tak mi się ono spodobało, że postanowiłem je sobie kupić. Kosztowało niecałe dziesięć złotych, albo około dziesięciu, już nie pamiętam. Także mm, zakup po prostu świetny, tym bardziej, że dzięki niemu będę bardziej modny w tym sezonie. Także bardzo się z tego zakupu cieszę i w ogóle cieszę, cieszę się z tego, że pióra będą modne w tym sezonie, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, bardzo mi się ten trend podoba. A teraz przechodzę do kolejnego. Kolejną rzecz, która zyskuje na popularności w tym sezonie, również mam na sobie. Słuchajcie, dopasowałem się idealnie do tego filmu, dlatego że mówię o welurze. Weluru w przeciwieństwie do piór mam w swojej szafie mnóstwo, bo mam i welurowe spodnie, i płaszcze, i bluzy, także moja szafa płynie welurem, że tak powiem. I tutaj bardzo się cieszę, bo oczywiście będę modny w tym sezonie. Nie żeby było to dla mnie jakieś bardzo ważne, dlatego że yy, sprecyzuję sobie pewną rzecz. Ja ślepo za trendami nie podążam i tak jak już mówiłem y, w poprzednim moim filmie z trendami około pół roku temu, ja sobie je traktuję bardzo wybiórczo i nie, oczywiście nie biorę sobie z nich wszystkiego i wiecie, nie noszę czegoś, bo jest tylko modne, mimo tego, że mi się na przykład nie podoba. Także no, to jest sprecyzowane, a teraz powracamy do mm, już sedna, czyli do tego, że welur będzie modny. Welur również y, pod różnymi postaciami, tak jak pióra, dlatego że mm, będzie on obecny na bardzo wielu częściach garderoby, na płaszczach, na marynarkach, na spodniach, no naprawdę na mnóstwie rzeczy. Także jeżeli macie coś welurowego albo planujecie kupić, no to wiedzcie, że będziecie w tym sezonie modni.
Mody na trzecią rzecz zupełnie nie rozumiem i ja już nawet zdążyłem ją zjechać pół roku temu w moim filmie poprzednim z trendami, dlatego że wtedy on miał troszeczkę ostrzejszą formę jednak niż teraz. Teraz jest troszeczkę bardziej łagodna, natomiast nadal nie podoba mi się to, żeby było jasne. Mówię o trendzie na bieliznę na wierzchu. Wcześniej był trend na goliznę, a teraz mamy trend na bieliznę. Jest to poniekąd jakieś ograniczenie tej golizny, bo jednak część ciała jest wtedy zakryta, mając na przykład stanik na wierzchu. Natomiast mimo wszystko uważam, że to się po prostu na ulicę nie nadaje. Na wybieg owszem, bo jednak jest to rzecz bardzo high fashion. Natomiast yy, na co dzień uważam, że jest to po prostu nie na miejscu chodzenie w staniku po ulicy. Aczkolwiek jeżeli ktoś bardzo chce, no to uważam, że na przykład taki stanior zakryty mary- marynarką jeszcze jest w granicach rozsądku. Yves Saint Laurent to jest dom mody, który zaszalał z golizną w tym roku, bo oprócz tych staniczków zakrytych marynarką pojawiły się bardziej hardkorowe wersje, o których tutaj nie będę może opowiadać. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostawię Wam link w opisie i sobie ten film obejrzyjcie, to znaczy z pokazu. A ja przechodzę do kolejnego trendu. Srebro, metale, połysk i te wszystkie tkaniny metaliczne, błyszczące, połyskujące będą również bardzo modne. I cieszę się z tego dlatego, że jak wiecie albo nie, kupiłem sobie błyszczący, srebrny, metaliczny płaszcz. Jeżeli go nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia mojego haula, w którym go pokazywałem. Natomiast cieszę się również dlatego, z tego trendu, dlatego że bardzo podobają mi się jakieś takie lateksowe wstawki do outfitów, na przykład lateksowe jakieś leginsy, spodnie albo górne części garderoby. Dlatego również ten trend bardzo mnie cieszy i bardzo mi się podoba. I taką jakby pochodną tego trendu były torebki, które zauważyłem na wybiegu Louis Vuitton, kolekcja męska. Były tam takie kuferki lustrzane, metaliczne i bardzo mi się one spodobały. Może sobie kiedyś taki kuferek kupię, natomiast póki co muszę się zadowolić zwykłą nerą z Bershki. Ale mm, tak, bardzo mi się ten trend spodobał i myślę, że on się przyjmie, bo no to jest jednak rzecz, którą już gościliśmy nie tylko na wybiegach, ale na ulicy. To takie błyszczące, połyskujące wzory. Także uważam, że ten trend jak najbardziej na plus. Piąta tendencja modowa jest moim zdaniem bardzo ciekawa. Zaobserwowałem ją między innymi u Balenciagi i u Balmain. A mówię tutaj o trendzie na szpiczaste ramiona, takie bardzo zarysowane i strzeliste. W niektórych domach mody bardziej, w niektórych mniej zarysowane, natomiast to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że takie rękawy potrafią dodać charakteru nawet zwykłemu, basicowemu outfitowi. To znaczy, jak już ma te rękawy, to oczywiście nie jest basicowy. Natomiast weźmy sobie taki zwykły garnitur o prostym kroju, w zwykłym nudowym, albo jakimś jasnym, albo ciemnym odcieniu, po prostu takim jednolitym kolorze.
i który jest dopełniony tymi szpiczastymi rękawami. No to umówmy się, stylizacja od razu zyskuje na wartości, bo yy, co innego mieć prosty garnitur w zwykłym kolorze, a co innego mieć garnitur, który jest dopełniony o takie rękawy. Umówmy się, taka rzecz jest po prostu super. Więc yy, ja, jeżeli miałbym wybierać pomiędzy tym garniturem prostym, a tym z rękawami, to oczywiście wybrałbym ten z rękawami. I myślę, że to jest coś yy, nie tylko odpowiedniego na wybieg, ale również na co dzień, o ile te rękawy nie będą zbyt zarysowane, bo wiadomo, że z rękawami powyżej głowy nikt nie będzie chodził po ulicy. Natomiast z takimi, które są dosyć jeszcze w granicach rozsądku, myślę, że naprawdę nie wstyd się pokazać w miejscu publicznym. Były ogromne ramiona, to teraz pora na ogromne kołnierze, takie wystające ponad cały outfit, rzucające się w oczy i grające główne skrzypce w stylizacji. Zaobserwowałem je między innymi u Chanel, tam te kołnierze były dosyć dobrze widoczne i to bardzo dobrze widoczne. Myślę, że to jest rzecz, która y, ma jakiś tam potencjał sprawdzenia się, na przykład w takich bardziej formalnych stylizacjach, albo takich casualowych, jeżeli na przykład ten kołnierz jest wyciągnięty z jakiegoś swetra. Z tym, że, no mówię, nie jest to kołnierzyk malutki, wypierdek, tylko już taki kołnierz z prawdziwego zdarzenia. Więc jeżeli lubicie koszule, lubicie duże kołnierze, no to to jest trend idealny właśnie dla Was. Kolejną rzeczą, która będzie bardzo modna, to flanelowa tkanina w kratę, obecna na przykład na marynarkach, płaszczach czy nawet koszulach. To jest rzecz, która będzie w tym sezonie bardzo modna, na tyle modna, że mnie do tego bardzo zniechęcił zakup właśnie jakiejś flanelowej rzeczy, bo ostatnio chodząc po sieciówkach, właśnie tam zaobserwowałem ten trend. Chodząc po tych sieciówkach, yy, naprawdę wieszaki, zobaczyłem, że wieszaki się uginają po prostu od tych flanelowych rzeczy. Tam po prostu co drugie stoisko było coś z flanelową kratą, więc yy, to nie jest rzecz na pewno dla mnie i dla osób, które nie lubią mieć tego, co wszyscy. Natomiast jeżeli wy tacy jesteście i nie lubicie eksperymentować z modą i na przykład chcecie coś sprawdzonego, co będzie nosiło wiele osób, to taka krata jest jak najbardziej dla Was i myślę, że to w tym sezonie, nawet nie myślę, po prostu wiem, że to będzie i już jest modne. Furorę robią również frędzle, szczególnie frędzle Bottegi Venety, bo tam było ich chyba najwięcej. Słuchajcie, one były tam pod różnymi postaciami. W sukienkach, w torebkach, w płaszczach, no po prostu roiło się tam od frędzli. I to jest również taki trendowy pewnik, bo jeżeli coś pojawia się na wybiegach z taką częstotliwością, i to nie tylko u Bottegi Venety, ale w wielu innych domach mody również były te frędzle obecne, to, no to jest wręcz pewne, że taka rzecz będzie w tym sezonie modna, więc jeżeli znowu lubicie podążać za modą, to zaopatrzcie się w coś z frędzlami, natomiast Mnie do frędzli zniechęca nie tylko to, że one są bardzo modne w tym sezonie, ale również to, że uważam, że są one po prostu niepraktyczne. Oczywiście zależy, jakie one są długości, bo jeżeli frędzle są na przykład takie, no to jeszcze to jest coś do zaakceptowania. Natomiast w momencie, kiedy frędzle sięgają od pasa do ziemi, no to y, nie ma bata, one się po prostu poplączą, więc y, moim zdaniem to jest coś niepraktycznego, szczególnie w takiej długości, więc w coś z takimi frędzlami na pewno się nie zaopatrzę. Natomiast pomyślę nad kupnem czegoś z takimi krótszymi frędzlami, bo mimo tego, że to jest modne, to myślę, że wygląda dosyć ciekawie i frędzle to jest na tyle zróżnicowany materiał, jeżeli można tak to nazwać, że myślę, że będą obecne pod różnymi postaciami i bardzo ciężko będzie trafić na osobę, która będzie miała frędzle identyczne jak my. Teraz pora na wzory. Wzór zwierzęcy, a dokładniej w panterę. I cieszę się z tego tak bardzo, że zaraz zniosę jajo na tym krzesełku, bo słuchajcie, kupiłem sobie ostatnio futro w lumpie, właśnie we wzór w panterkę za dwa pięćdziesiąt i ono tylko czeka, aż nagram haul z lumpeksu z jesiennymi rzeczami, który, by the way, pojawi się na moim kanale już niedługo, także subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Ale powracając do tej panterki, to była ona, panterki, panterki, jestem fanem panterki. No, słuchajcie, była ona y, obecna na pokazie Elisabetty Franchi chyba najczęściej, tam się ona bardzo często przewijała, ale również u Toma Forda. I no słuchajcie, niesamowicie się cieszę z tego, że ta panterka będzie y, modna, dlatego że moja przyjaciółka Kacha również ma futro w panterę. I teraz po prostu będziemy chodzić w tych futrach i podbijać miasto. Oczywiście śmieję się, bo to nie jest rzecz na, wiecie, na co dzień. To jest futro, które czeka na specjalne okazje. Także będzie sobie wisiało w szafie i czekało na swój moment, na swoje pięć minut. Ale bardzo się z tego cieszę, bo nawet jeżeli ma wisieć w szafie i czekać pół roku, aż je założę, to uważam, że warto, tym bardziej za te dwa pięćdziesiąt, więc no tak, panterka to jest coś, słuchajcie. Następną wybiegową perełką są peleryny. Moim zdaniem są takie iście baśniowe, dlatego że wiecie, czerwony kapturek, czarownice i te sprawy. To jest rzecz, która może być albo wspaniała, albo do bani, dlatego że z peleryną bardzo łatwo jest przesadzić i można założyć taką, która zakryje wszystko i sprawi, że outfit po prostu, no nie będzie outfitu, tylko będzie peleryna. A może być taka peleryna, która ten outfit dodatkowo podkreśli i sprawi, że będzie on po prostu o niebo lepszy. I ja sobie tutaj zapisałem, gdzie te peleryny były najlepsze. I tak, mam tutaj zapisane Balmain i Bottega Venety, Venetę. Oczywiście to nie są domy mody, które jako jedyne zrobiły świetne peleryny w tym roku. Natomiast w tych domach mody przypadły mi one do gustu najbardziej, bo właśnie zamiast ten outfit stłamsić i sprawić, że będzie on wyglądał beznadziejnie, to one ten outfit jeszcze wyłoniły i sprawiły, że wyglądał o wiele, wiele lepiej.
Teraz mamy taką troszeczkę powtórkę z rozrywki, dlatego że już pół roku temu mówiłem o trendzie na skórzane rzeczy. Skórzane części garderoby, wszystkie oprócz kurtek. A teraz ten trend powraca, natomiast jest on dopełniony jeszcze o te kurtki. Będą w tym sezonie bardzo modne właśnie w odsłonie skórzanej, z tym, że wiosna, lato to były bardziej kolorowe skóry, a teraz one są w takich bardziej stonowanych odcieniach, natomiast oczywiście pojawiły się również takie bardziej szalone wersje. Natomiast jednak te takie bardziej stonowane skóry na różnych częściach garderoby były w tym sezonie bardzo często obecne na wybiegach. I to mi się bardzo podoba, dlatego że myślę, że takie skórzane elementy garderoby to jest coś nowego i oryginalnego. I coś, co naprawdę potrafi zrobić outfit, jeżeli mamy na przykład, nie wiem, zwykłe buty, zwykłe spodnie i do tego na przykład taki skórzany t-shirt, to moim zdaniem wygląda świetnie i naprawdę potrafi stworzyć jakąś tam, no może nie high fashion, ale bardziej modową, bez sensu, wiecie, o co mi chodzi, no taką bardziej stylizację. Żeby nie było tutaj tak za kolorowo, to te fajne moim zdaniem trendy będę przeplatał z tymi gorszymi. I teraz pora na ten właśnie troszeczkę gorszy trend, a mianowicie na trend na styl boho łamane na hippie. Dlatego, że... Dlaczego ja tego nie lubię? Dlatego, że mi się to kojarzy, no może nie z bezdomnymi, no już nie będę taki, ale kojarzy mi się to po prostu, no bo no źle, no tak tanio, workowato, dziadowsko. Ja bym założył coś w stylu boho albo hippie na dzień, w którym po prostu nie miałbym humoru, więc no może, no w sumie tylko w tej jedynej sytuacji by się to u mnie sprawdziło, ale jeżeli wy lubicie styl boho hippie, no to zaopatrzcie się w jakąś taką rzecz, bo <laughs> będziecie wyglądać jak bezdomnie, no żartuję sobie. Będziecie y, modni w tym sezonie, bo no nie wszystko co w modzie musi być ładne i każdemu się podobać. Jeżeli lubicie styl boho hippie, to bierzcie, natomiast to jest coś, no niestety nie dla mnie, więc ja się na pewno w żadną rzecz boho hippie nie zaopatrzę. Była przerwa na dziadostwo, to teraz powrót do rzeczy fajnych, przynajmniej moim zdaniem. Powrót do neonu. I mówię powrót dlatego, że y, neon był obecny już we wcześniejszym sezonie, wiosenno-letnim, z tym, że teraz powrócił on w takiej szerzej i wężej zakrojonej wersji. Już tłumaczę, o co chodzi. Szerzej dlatego, że przeniósł się on już z dodatków, jak to miało miejsce w tamtym sezonie, na resztę garderoby, na sukienki, płaszcze i inne ubrania. Natomiast wężej dlatego, że wcześniej mieliśmy ten neon w różnych odcieniach, żółtym, zielonym i różowym i innych. Natomiast na różowym chciałbym się skupić, dlatego że teraz głównie różowy neon był na topie, na wybiegach i będzie w tym sezonie. Dlatego jeżeli macie w swojej szafie coś właśnie w odcieniu neonowego różu, to korzystajcie, bo tym samym będziecie na pewno wpisywać się w trendy tegorocznej jesieni oraz zimy.
I już ostatnim, czternastym, no może nie trendem, ale bardziej taką moją obserwacją jest to, że cały ten sezon miał taki wydźwięk bardzo naturalny. Pojawiło się tam wiele nawiązań właśnie do natury, bo z jednej strony mamy te pióra, z drugiej panterkę, z trzeciej skóry. I słuchajcie, wybiegi również nawiązywały bardzo do natury, bo weźmy sobie na przykład taki pokaz Louis Vuitton. Tam e, anturaż tego pokazu był cały w chmurach. Wybieg Balenciagi. On był cały zalany wodą, na górze na wielkim ekranie pojawiały się grafiki chmur, morza, jakiegoś tam ognia, także te wszystkie żywioły, ta cała natura była wyłoniona na piedestał w tym sezonie. I powiem szczerze, że nawet mi się to podoba, bo no teraz dużo się mówi o ekologii, tak, że koncerny modowe zużywają mnóstwo wody i innych surowców, dlatego no takie nawiązania są moim zdaniem jak najbardziej na plus. I słuchajcie co, to chyba tyle, co chciałem Wam powiedzieć na temat tegorocznych trendów. Dajcie znać w komentarzach, który spodobał Wam się najbardziej, a który najmniej. Trochę ich było, słuchajcie, czternaście. Także na pewno coś dla siebie wybierzecie. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, bo już niedługo pojawi się lumpeksowy haul, także no nie możecie tego przegapić, umówmy się. Panterkowe futro nie chodzi piechotą po ulicy, więc musicie zobaczyć po prostu ten haul. Dajcie również łapkę w górę, jeżeli spodobał Wam się ten film i do zobaczenia w kolejnym.